Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Brogex, a to jest kolejny odcinek Don't Starve. Jak pamiętacie, jesteśmy w tym dosyć emocjonującym momencie. A mianowicie znaleźliśmy już wszystkie przedmioty potrzebne do zbudowania teleportu na drugą wyspę. Ale jeszcze przed jeszcze przed wyruszeniem dalej będę chciał sobie odnowić wszystkie paski tutaj na full i oczywiście zrobić albo wybrać 4 przedmioty, które będą mi najbardziej przydatne do następnej mapy. Na pewno jednym z nich będą te królicze nauszniki, bo najprawdopodobniej następna mapa to będzie mapa związana z Garlanda mi złóż. To będzie mapa związana z zimą. Cały czas zima albo bardzo długa zima. Także to mi się powinno przydać. Zwłaszcza, że jeszcze nie mam żadnych innych lepszych opcji. Ale jedną rzecz zrobię na pewno. Wezmę z Chestera to, żeby mi nie zginął przypadkiem przy próbie przejścia tędy. Dobra, chodź Chester. Będę musiał jakieś więcej kwiatków poszukać, bo ciężko jest na razie z tym sanity moim. A przydałoby się na full odnowić przed wyruszeniem na następną mapę, bo automatycznie mi się nie odnowi. Dobra. Gdzie że jakiś Spider Queenów się za dużo nie zrobi. Pełno sanity, jak widzicie, jest, leży wszędzie. Przydałoby mi się jakiegoś bawoła zabić, ale chyba nie będę. O nie, cześć, cześć Spider Queen, co tam u ciebie słychać? Cześć księżniczko, czy tam królowo chyba raczej. O, właśnie się pojawiła tutaj. O, następna, lol. O, tu są ci, którzy doskakują, to jest dosyć wredne. Chestera mi biją, zostawcie mi Chestera. Dobra. Dobra, Chester widzę też przeszedł już. No to zostało nam już tylko jedno. To wypierdolić. I poszukać jakichś kwiatków do odnowienia sobie sanity życia. No do życia no to na pewno tutaj jakieś spiderglandy zaraz zdobędziemy. No nie, ale mi miga ten ekran. Dobra. Pierwsze co zrobimy, to pójdziemy odłożyć wszystkie itemy, które mnie są w tej chwili potrzebne.
Fuck, jaka schiza, ale to jest straszne. Okej, to zjedzmy. Tu jakiegoś spider glanda, to sobie go podniesiemy. Pyk. Świetnie. Lecimy w górę. O, kursor mi uciekł. No nie, zostawcie mnie. Fuck! What? What? Dobrze, że znalazłem to i... WTF. Mam mało HP, mega mało HP. Dawaj, Abigail. Abigail, masz ich pokonać. No i tak mi to nic nie da. No nie, no nic. Nic nie zrobię teraz. Będę musiał jakoś przebrnąć przez te przełęcze ze Spider Queenami. To troszkę się podleczę po drodze takimi zwykłymi rzeczami. Na pewno sobie może zrobię to. To sobie weźmiemy. Dobra. O kurde, to nie będzie łatwe. To nie będzie łatwe. O, tu już jest Spider Queen kolejna zrobiła? Nie, wydawało mi się. Dobra, weźmy sobie coś, zjedzmy. Przed tą wyprawą. Ale to nie będzie łatwe. Ale jak? Jak? Jestem głupi, powinienem zaczekać na noc, na noc, na noc. Powinienem zaczekać. A ja kurwa nie wytrzymałem. Jaki debil, ty debilu. Nigdy... Dobra, to ja tam nie idę przed nocą. Na pewno tam się nie wyruszam przed nocą, nie wybieram przed nocą. Ale przed nocą na pewno będę musiał sobie skołować cokolwiek, żeby sobie zrobić pochodnie. Dobra. Jak zjedzmy to. W ogóle jakoś teraz tak przeszedłem, że... Ło, jak się tutaj boją pajączki. Trzy tu są Spider Queen? Nie. Cztery, bo tu idzie następna. Tylko nie wiem, gdzie ona idzie. Nie, zostawcie mnie. Lol. Uff. No ale to jest pająków. Muszę jakoś uciekać przed nimi. Nie wiem, gdzie ta Spider Queen w ogóle pędzi. W ogóle gdzie one idą, lol. One chcą mnie zaatakować, czy jak? Czy o co chodzi, bo nie rozumiem. Bo nie rozumiem w tej chwili. Dobra, połóż to gdziekolwiek, już mnie to nie obchodzi. Chcę tylko zdobyć te itemy z powrotem. Nie, ale to nie będzie łatwe, to na pewno nie będzie kurwa łatwe. O fuck, ale to będzie... Ale to było złe. Fuck. A ci napieprzają w Chestera, nie? No i właśnie go zabili. No nic, nic nie zrobię przed zapadnięciem zmroku. Fuck. Tu się ten rozkrzaczył. Właśnie go spalę, kurwa, z nienawiści.
Mam nadzieję, że nie zginę przy tym. Ale się zdenerwowałem i będę chciał go spalić. Nie, nie mogę. To jakbym podpalił, to chyba się nie zajmie, ale to jak podpalę, to się chuj zajmie. Zajmij się, zajmij się. No. Ech. Ja pierdzielę, ale to jest złe. Takie ptaszory. Szkoda, że nie ma jakiegoś sposobu na skradanie się, to by było całkiem spoko. O nie. Zapada zmrok. Idźcie spać, idźcie spać. Dobrze. Nie! Co? Ja pierdolę. Coś mi się wydaje, że do odwołania to jest chyba koniec serii Don't Starve, bo się mega na nią wkurzyłem. Na pewno zastąpię ją jakąś inną serią, ale to było takie beznadziejne. Jakim jestem kretynem. O fuck, no nic, ja muszę odsapnąć chwilę od tej serii. Także na razie się z wami żegnam. Także cześć.